Okej, a więc siemaneczko, cześć, jestem Andrzejsoon i jak widzicie pod dzisiejszym tytule pokażę wam, jak fajnie dobierać zestawy do Top Modela. Jest to, mam nadzieję, że przydatny odcinek, bo dużo osób czasami nie wie, co wybrać, czy to pasuje, czy to nie pasuje i takie właśnie różne rzeczy. Więc dzisiaj postaram się wam wytłumaczyć, jak właśnie wykonać fajny zestawik. Ale zanim to, to pewnie się zastanawiacie, czemu kupiłem ekipakę. No kupiłem ją po to, żeby nagrać ten filmik, to po pierwsze. Po drugie, żeby dostać fałdolce i żeby kupić sobie fajnego skina. Ja wam właśnie to pokażę na tym skinie, którym teraz zakupię. Jest to skin Zakochanka, on mi się mega podoba. Dlatego teraz właśnie go kupię, ale zanim to, to wpiszemy jakiś kod twórcy. No nie mam pojęcia jaki. Dobra, niech będzie Evron po raz kolejny. Niech się chłop cieszy z tej kasy. <laughs> Dobra, na przykład kod Evron, prawda? Więc tak, kupujemy sobie zakochankę. W moim przypadku. O, w moim może być coś innego, prawda? Klikacie sobie wyposaż. Zostało nam jeszcze 300 fałdolców. I teraz tak. Na przykład mówię, że gramy Top Modela, no to bierzecie sobie jakiegoś skinka, prawda? W moim przypadku jest to zakochanka. Fajny skinek, mi się podoba. Dobra, został nam plecak. Zaraz wam pokażę, jak szukać plecaków, ale ja sobie, zanim jeszcze to, kupię sobie emotkę. Emotkę myślę, że fajna jest to i tylko na nią nie stać, ale to też jest bardzo... No, halo, co jest? O! To jest super emotka, którą właśnie teraz znowu kupuję. Jak widzicie. Cyk. I teraz wam pokażę, jak to dobrać. Czyli mamy tak. Mamy skina, potrzebujemy jakiegoś fajnego plecaka. Jak widzicie, skin jest czerwono-biały i też trochę złoty, więc musimy użyć tych kolorów. No i szukamy sobie jakiegoś plecaka. Na przykład mamy taki. On pasuje, jest kolorystyczny, ale ci, którzy go oceniają, mogą się przyczepić na przykład do tego, że jest trochę nietematyczny. U mnie wygląda to tak, że oceniam i kolorystykę, i tematykę, czyli na przykład za taki plecak, no nie wiem, czy bym przepuścił, bo jest on kolorystyczny, ale trochę nie jest trochę tematyczny, tak? Więc musimy sobie znaleźć coś innego. No i teraz słuchajcie, może nastąpić taka sytuacja, że niestety nie mamy takiego plecaka. No to trzeba niestety machnąć ręką, jak ja to mówię, i ubrać ten, który najlepiej dla nas pasuje. No, czyli w moim przypadku ten, prawda? No bo w sumie to nie mam innego. Wy może macie, jeśli macie, to znajdźcie taki, który ma kolorystykę i tematykę. Jeśli nie macie, to wybierzcie albo to, albo tamto. W moim przypadku będzie to kolorystyka. Być może ktoś was przepuści. Ok, więc wybraliśmy już plecak. Czas na kilofy. Tu jest dokładnie taka sama sytuacja.
Ma być albo tematycznie, albo kolorystycznie. Jak dobrze wiecie, preferuję i to, i tamto, tak jak wam to mówiłem. Więc może być na przykład teraz tematycznie. Tu mamy jakieś fajne ostrza bez dechu. Czy to jest takie pasujące? No w sumie to ja nie mam żadnego tutaj innego w miarę pasującego kilofa takiego walentynkowego. Więc na przykład właśnie mogę sobie wziąć ten kilof, o którym wam mówiłem, no bo on jest taki najbardziej tematyczny, tak mi się wydaje. I jest taki no w miarę, prawda? Więc mamy już tutaj coś zrobione. Nie jest to może najlepszy zestaw, ale tak jak mówię, wy macie pewno lepszy. Dobra, dalej. Jak wiecie, to często robię lotnie, więc lotnie też trzeba mieć. I tu jest w sumie tak samo, że szukamy sobie czegoś ładnego, czegoś, co przede wszystkim będzie pasować, albo kolorystycznie, albo tematycznie. No jak widzicie, ja też takich rzeczy nie mam. Mamy jedynie takie coś, ale to nie jest zbytnio kolorystyczne. Przydałoby mi się coś bardziej czerwonego. To nie, to w ogóle nie jest kolorystycznie, tematycznie. To jest tylko do Spidermana. Więc jak widzicie, no ja takiego czegoś nie posiadam, ale ja sobie wezmę na przykład tą lotnię, no bo ja niestety innej nie mam. Ale jeśli wy macie, no to oczywiście możecie sobie taką wziąć. Dalej, taniec. No i taniec właśnie sobie zakupiłem. Emotki. Czekajcie, on tutaj gdzieś powinien być, tak mi się przynajmniej wydaje. O, jest. No i sobie, jak widzicie, bierzemy taki taniec. On nie jest z zestawu. A i właśnie to też jest ważne, żebyście nie mieli z zestawu, pamiętajcie. Teraz tak, graffiti. No to tak samo, wchodzimy sobie w graffiti i szukamy albo kolorystycznego, albo tematycznego. O, na przykład mam takie. To jest właśnie z tego. Jak widzicie, nie jest to z tego samego zestawu, bo to jest z tamtego odcinka. Więc mogę sobie na przykład taki kilo wziąć i patrzcie, jak już mam elegancko. Mam walentynkowo, kolorystycznie. Teraz potrzebuję emotki rzucanej. No to wychodzę sobie w emoji i na przykład mam coś takiego, prawda? Miłość rządzi. I to chyba jest z zestawu. Tak, to jest z zestawu. Tak, to jest z zestawu, więc tego niestety nie mogę wziąć. Musicie pamiętać, żeby nie było emotka z zestawu, ale na przykład to już nie jest z zestawu, a jest tematycznie i w miarę kolorystycznie, więc mogę to na przykład ubrać. No i co? Mamy już prawie wszystko, brakuje nam tylko malowania do broni. No jak wiecie, malowanie może być też jakie tamkolwiek chcecie. To jest... No to też chyba nie jest z zestawu, więc to można jak najbardziej wziąć w moim przypadku. Bo to nie jest ani z tego skina zestawu, ani z tych zadań, które robiłem. Więc możecie to oczywiście wziąć i jest to tematyczne, kolorystyczne i bardzo w sumie ładne. Pamiętajcie zawsze, żeby klikać zastosuj dla wszystkich i w ten oto sposób powstał nam Jakby to powiedzieć, ładny, bardzo fajny zestawik do skina. Klikamy sobie zapisz. Zapisz w polu. Proszę bardzo, no i mamy. I proszę, mamy emotkę. Fajną, pasującą, mamy emotkę rzucaną, różne graffiti. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał. Oczywiście pamiętajcie, możecie dobierać jak chcecie, to był tylko mój przykład. Jak widzicie, nie miałem kilofa jedynie i lotni i plecaka. Znaczy, no mogłem, w sumie to... No coś tam bym jeszcze mógł wyszperać lepszego, ale ten... No ale jak widzicie, no tak jest. Więc pamiętajcie, szukajcie, zawsze się coś znajdzie, nie poddawajcie się. Pamiętajcie, może być albo kolorystyczny, albo tematyczny. Nie tylko ja na to patrzę, ale inni raczej też. Więc słuchajcie, no to by było na tyle. Ja wam dziękuję za ten odcinek. I zapraszam was dzisiaj na live'a o godzinie, no może 14:45, jeszcze zobaczę, ale miejcie dzwonek włączony. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek się przydał. Trzymajcie się i cześć. Miłych walentynek, moi widzowie.